Nad tym filmem Cezary Jackowski, karkonoski fotograf, pracował dwa lata. I choć, jak sam mówi, filmuje sporadycznie, to efekt, jaki osiągnął, robi ogromne wrażenie. Jego ulubioną porą roku jest zima.
To właśnie zimowy krajobraz zawsze urzeka mnie najbardziej. No i pewnie też to w nim lubię, że jest najspokojniejszy. Mm, najmniej wtedy widać jakby ludzkiej ręki w tych górach.
Cechuje go ogromna pasja, wytrwałość i cierpliwość, a także pokora wobec gór.
W góry wyruszam jeszcze późnym wieczorem lub w środku nocy, po to, żeby na szczycie być już na kilka godzin przed wschodem słońca.
Fotografie Cezarego Jackowskiego są nietuzinkowe i robią ogromne wrażenie, a inwersja w jego obiektywie nabiera magicznego charakteru. Aby zrobić wymarzone zdjęcia, potrafi kilka miesięcy chodzić w jedno miejsce. Jednak najbardziej lubi fotografować podczas tak zwanej niebieskiej godziny.
Wtedy właśnie mam możliwość yy, pokazania jeszcze rozgwieżdżonego nieba yy, lub świateł miast widzianych z góry. Jest to godzina yy, przed wschodem słońca. Wtedy właśnie mamy takie charakterystyczne, błękitne światło, w którym krajobraz wygląda naprawdę niesamowicie i, i to wtedy dla mnie powstają najlepsze i najbardziej magiczne ujęcia.
Fotografia górska, szczególnie zimowa, to nie tylko umiejętności, to przede wszystkim dobre przygotowanie.
Mimo że byłem tam już setki razy, to nie sądzę, żeby kiedykolwiek mi się znudziły. Zawsze mam w głowie mnóstwo pomysłów na kolejne zdjęcia i, i cały czas czekam na coś, czekam na jakieś warunki, na wschody, zachody słońca.
A może by tak zamienić Karkonosze na niziny?
Jest jeszcze dużo roboty do zrobienia w tych Karkonoszach.
I pewne jest to, że Cezary Jackowski jeszcze nie raz nas zaskoczy.